Dzień dobry Państwu. Reprezentujemy Uniwersytet Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Moja szanowna koleżanka i szanowny przedmówca w zasadzie powiedzieli już może nie wszystko, ale rzeczywiście ujął Pan doskonale tą osobowość Janoscha. Ja oczywiście w tym towarzystwie czuję się mocno niekomfortowo, ponieważ po mojej lewej stronie siedzi biografka, właściwie osoba, która o Janoszu, jego twórczości wie wszystko. Podobnie pan Dariusz Walerjański, który no, o Janoszu też mógłby wiele jeszcze powiedzieć. Ja tak skromnie pozwoliłam sobie pewne rzeczy raz jeszcze przemyśleć, może przedefiniować niektóre elementy biografii twórczej autora, jak Cudowna jest Panama i nie tylko, ale ponieważ konferencja jest w Katowicach, wczoraj byliśmy nad rzeką Rawą i ta rzeka Czarniawka no mocno jakoś zapadła w jakoś moje serce i pamięć, biorąc pod uwagę moją świeżą lekturę Cholonka. Więc postanowiłyśmy krótko w takim dwugłosie o Janoszu w kontekście wody, akwatyczności i tych dwóch kategorii ruchu i bezruchu Państwu opowiedzieć. Ja zacznę, potem przekażę mikrofon mojej koleżance. Będę też prosiła może o przesuwanie prezentacji. Więc mamy ją podzieloną w kilku takich częściach. Może niektóre cytaty będę pomijać, bo okazało się, że myślimy dokładnie, jakoś taka wspólnota myśli, powinowactwo dusz się między nami zawiązało. Dlatego też niektóre rzeczy pozwolą Państwo, że pominę albo potraktuję skrótowo. Czytając zachowam też jakąś dyscyplinę czasową. W najważniejszej dla Janoscha autobiograficznej powieści Cholonek, czyli Dobry Pan Bóg z gliny, dominującym żywiołem wydaje się ziemia. Wskazuje na to już obecność gliny w tytule, ale też częstotliwość występowania innych substancjonalnych postaci żywiołu: węgla, błota, piasku, kamienia, od uderzeń którego ginie młody bohater utworu, czy te ugory w polsko-niemieckiej przestrzeni granicznej, którą Państwo już widzieli. Uwaga pisarza koncentruje się przede wszystkim na ziemi jako wyznaczniku górnośląskiej tożsamości, a precyzyjniej rzecz ujmując na skrawku przedwojennego Zabrza, tej geograficzno-kulturowej enklawie z osiedlem Familoków w powieści przy ulicy Oślowskiego, która w wyniku plebiscytu znalazła się po stronie niemieckiej. Można stąd dojrzeć część Rudy Śląskiej i pas ziemi niczyjej, taki jałowy, bezużyteczny, co w utworze wielokrotnie z bólem powtarza babka Świętkowa, jedna z bohaterek powieści, która mówi tak: szkoda każdego kawałka ziemi, na którym nie zasadzono niczego. To taka kupiecka jej natura, no właśnie, można byłoby posadzić kapustę i potem ją sprzedać. I ten aspekt właśnie tego żywiołu ziemi znalazł odzwierciedlenie w kilku pracach, między innymi historyka i etnografa Mariana Grzegorza Gerlicha, który pisze tak. Tu nie ma niczym niezmąconej bezrefleksyjnej tęsknoty autora za opuszczoną ziemią, za małą ojczyzną dzieciństwa, ten świat w powieści oczywiście wypełniony biedą, mozołem, cierpieniem, okrutnie doświadczony przez historię, opisywany jest przez Janoscha z bezlitosną czułością. Koniec cytatu. Ziemia w twórczości niemieckiego prozaika, zarówno tej przeznaczonej dla dorosłych, jak i dla dzieci, pozostaje połączona wspólnotą symboli z wodą. W zasadzie tego, jak sądzimy, rozdzielać nie można. Wizerunek wody przecinających krajobraz, bycie na wodzie albo na brzegu, taka no właśnie skłonność do tego, by pokazywać perspektywę człowieka patrzącego z brzegu na wodę, płynność, nieokreśloność, to takie zapatrzenie w wodę, jak z wiersza Czesława Miłosza. Te i wiele innych obrazów, wrażeń ukazujących relacje człowieka z wodnym żywiołem tworzą dla tego niemieckiego artysty taką charakterystyczną topikę, co też mogliśmy zauważyć. Tutaj Państwo widzicie fotografię z prywatnego archiwum pani profesor Bajorek. To jest Janosch już na Teneryfie. Tak mniej więcej dzisiaj wygląda, choć jest człowiekiem no już mocno 90-letnim, więc tutaj takich kilka spojrzeń na Janoscha ujętego na fotografii. Opisuje wody płynące i stojące, wielkie akweny, takie naturalne akweny i sztuczne zbiorniki, niewielkie strumyki i potężne rzeki, bo w jego twórczości, która nie ogranicza się tylko do tego utworu, do tych dwóch tytułów, Ach, jak cudowna jest Panama, czy autobiograficznej powieści Cholonek, pojawiają się takie rzeki już nie bezimienne, ale nazwane, konkretne, jak Ren, który odwiedzają jedni bohaterowie jednego z utworów, i Łaba. A więc te rzeki również w takiej dość realistycznej wersji można w jego twórczości znaleźć. Te inklinacje do ukazywania takiego spokojnego, nadrzecznego pejzażu, ale też takie uporczywe Powroty pamięcią do widoku, zapachu tej wody, to też już pan Walerjański o tym mówił, odzwierciedlają tę fascynację, ale i jak sądzę, lęki. Janosch w swoich wypowiedziach, a ich jest dość dużo, ten taki zbiór obszernych można znaleźć w książce Motywy autobiograficzne w twórczości Janoscha, siedzącej obok mnie Angeli Bajorek. Też w tych wypowiedziach dziennikarze, publicyści powtarzają to stwierdzenie Janoscha, takie bardzo efektowne, czyli człowiek spod znaku ryb, urodzony 11 marca, który ciągle o tej swojej takiej akwatycznej naturze powtarza. Nie mówimy jednak, jak sądzę, o takiej wyłącznie etykiecie, która służy promocji wznowień jego książek, którą się w tych przekazach medialnych często po prostu powtarza. Ta fascynacja żywiołem ma z pewnością głębszy sens i wyrasta, jak już usłyszeliśmy, z cielesnego takiego bardzo głębokiego przeżycia, które oczywiście w bardzo umiejętny sposób ten artysta przetworzył na literackie i plastyczne dokonania. No, biorąc pod uwagę ten szlak wodno-rzeczny, jak tak wytyczyłam ten szlak, którym biegnie jego życiorys, to te częste zmiany miejsca zamieszkania, znaczy migracja, tak, właściwie wysiedlenie, które stało się udziałem jego rodziny. Taki szlak, który ciągnie się od tej Czerniawki, jak w powieści zostaje nazwana rzeka, przez miasto Oldenburg nad rzeką Hunte, czy Zwischenwaldsee, tak? <laughs> Poprzez wyspę Ibizę, na której przez chwilę mieszkał.
Jeszcze wcześniej Ammersee było, koło Monachijum.
Tak, tak. A skończywszy na Wyspach Kanaryjskich, a konkretnie Teneryfie, gdzie do dzisiaj mieszka, gdzie odnalazł ten swój taki skrawek świata. Oraz te konsekwentnie powracające w jego rysunkach także, co było już widać, będziemy też jeszcze je pokazywać. Można mówić o takim akwatyzmie biografii i twórczości. To określenie pożyczamy od szanownej koleżanki z naszego uniwersytetu Katarzyny Wondolny-Tatar. No i dalsza część wystąpienia będzie próbą opisu tego żywiołu, takie dotknięcia jedynie, wybaczcie Państwo, ale nie będziemy tego rozwijać szerzej, będzie o tym można przeczytać w artykule. Wybrane obrazy, te realne i te fikcyjne, w Cholonku, ale przede wszystkim w jego utworach dla najmłodszego odbiorcy.
Może wytłumaczę się jeszcze z tego akwatyzmu biografii. Janosch, co widać w Cholonku, bardzo dba o wierność realiom. W niewielkim stopniu ingeruje w tą przedwojenną zabrzańską urbonimię. Pojawiają się te nazwy. Horst Eckert, tak jak się w rzeczywistości Janosch nazywał, spędził to dzieciństwo i wczesną młodość właśnie w tym rejonie, o czym już była mowa. Nie była to rzeka dumna, tu cytuję, mimo pełnienia tak zaszczytnej funkcji, jak bycie granicą państwową. Tutaj jeszcze taki krótki, może takie krótkie uzupełnienie.
Krótkie uzupełnienie, bo Janosch pisał, że urodził się w ostatnim domu przy granicy, o czym mówił już Darek, i za domem zaczynał się Niemandsland. To też tytuł filmu dokumentalnego Wojciecha Królikowskiego, czyli Niemandsland, czyli ziemia niczyja, czyli nieurodzajne pole z chwastami i krzakami. I cytat. To był kilometr od domu w zasadzie do rzeki granicznej Czarniawki. Przekroczenie granicy pod groźbą rozstrzelania przez celników było śmiertelne niebezpiecznie. Tylko mój dziadek, Piecha, chodził tam. W Niemandsland przekopał on w jednym miejscu kawałek ziemi i posadził rośliny. Siedzieliśmy potem na rozpadającej się ławce. Pradziadek palił machorkę i groził laską w kierunku Czarniawki. Jak nas świnie rozstrzelają, to pozabijam ich. Niemandsland był moim wymarzonym krajem. Należał on do nas, ponieważ do nikogo nie należał i nikt nie mógł nam go zabrać i nikt nie mógł nam tam nic zrobić. Niemandsland jest moją ojczyzną nad rzeką, która nazywa się Czarniawką, albo moją duchową ojczyzną.
Ja tylko jeszcze uzupełnię za Zbigniewem Rokitą to ryzyko związane z no właśnie przekraczaniem rzeki, nielegalny szmugiel. Tuż słyszeliśmy o tym, że można było zginąć w trakcie tego przemytu. I taka historia, która krążyła w rodzinie Janoscha o tym, no właśnie, w którym ten zastrzelony szmugler utkwił z głową w mule. Zdecydowanie więcej szczęścia miał ojciec autora, Johann Eckert, który przemycał kamienie od zapalniczek. Dla niego szmugiel skończył się jedynie 3-miesięcznym aresztem. I tu cytuję: nie chcąc wzbudzać podejrzeń o szmugiel, ojciec wychodził z pustymi rękami, za to z wypchanymi kieszeniami, ale kto by szedł do Polski bez żadnego bagażu, nawet jednej starej teczki? Ta ogromna chęć niezwracania na siebie uwagi wydała się celnikom tak podejrzana, że Johann Eckert trafił do więzienia. O kulturowym, przepraszam, potencjale miejsc utrwalonych w Cholonku można by mówić byłoby bardzo długo, ale dodam tylko jeszcze, że znakomita inicjatywa, która funkcjonuje w Zabrzu i której Autorem jest siedzący tutaj po mojej lewej stronie pan Dariusz Walerjański, czyli taki spacer śladami Janoscha uwzględnia, tak, jak przeczytałam, uwzględnia również, to jest spacer organizowany rokrocznie 11 marca w ramach urodzin Janoscha i jednym z punktów tej trasy jest przejście w pobliżu, tak, bo bezpośrednio do niej się nie można dostać, Zabrzańską ulicą Wolności oraz nieistniejącą dzisiaj ulicą Piekarską.
W ramach urodzin Janoscha.
To tylko proszę ewentualnie o jakieś sprostowanie, weryfikację, gdybym coś przekręciła. Rzeka jedyna zmienna w krajobrazie. Ach, jak cudowne jest Panamy. Te akwarele już Państwo widzieliście, ale ja trochę spojrzałam na ten tekst na nowo, wróciłam do jego lektury po wielu latach. No i rzeczywiście, tu już będzie o tym mówić moja koleżanka, ale zwróćcie Państwo uwagę, że ona jest w ruchu, ale też cały czas na tych obrazach akwarelowych można zauważyć tu i ruch rzeki, ruch człowieka, ruch bohatera, ale i też bezruch, takie zatrzymanie, ale tu już oddaję głos mojej koleżance.
Tak właśnie starałyśmy się trochę przeinterpretować tą wymowę cyklu o misiu i tygrysku, ponieważ można w zasadzie sprowadzić ten cykl do pochwały takiego prostego, skromnego bytowania w otoczeniu natury, z dala od cywilizacji, przyjaźni, lojalności. Ale gwarantem bezkonfliktowej egzystencji jest leżąca nieopodal ich domu bezimienna rzeka, która karmi misia i tygryska, dostarcza im wody, chroni przed światem zewnętrznym. Bohaterowie Janoscha tworzą wspólnotowość rzeczną, parafrazując określenia Michała Kępskiego. W najsłynniejszej inicjalnej opowieści idylę bohaterów przerywa drobny, zdawałoby się, incydent nad rzeką. Oto miś podczas zwyczajnego wędkowania zamiast ryb wyławia, jak widzieliśmy już, pustą skrzynię, która przypłynęła z nurtem. Odtąd przestaje mu wystarczać niewielki, przytulny domek, drobne przyjemności, wspólne posiłki i codzienna rutyna. Pojawienie się skrzynki z napisem Panama, w dodatku pachnącej bananami, wywołuje u misia potrzebę zmiany w ich dotychczasowym życiu. Ujawnia skrywaną tęsknotę za czymś innym, nieokreślonym, czego nie potrafił on wcześniej wyartykułować. Ach, Panama to kraj moich marzeń, powiedział. Co ważne, właśnie to rzeka, centralny punkt na mapie doliny, dostarcza przyjaciół pretekstu do zmiany. Uświadamia, że życie w jednym miejscu, w bezruchu, dawało im złudne poczucie szczęścia.
Pośrednio więc to właśnie ten stały element uporządkowanej przestrzeni stanie się impulsem do wyprawy w poszukiwaniu owej mitycznej Panamy, gdzie wszystko jest, cytat, o wiele ładniejsze. Gdy przyjaciele opuszczają swój dom w poszukiwaniu egzotycznej Panamy, zabierają ze sobą wędkę, czerwony garnek i tygryskową kaczkę. Wciągnięci w przygodę i zaoferowani poszukiwaniami Panamy nie zwracają nawet uwagi na dwukrotnie przepływającą rzeką butelkę, być może, jak Janosch sam sugerował jako narrator, z tajną wiadomością o pirackich skarbach. Wczoraj widzieliśmy takie butelki w Rawie. Prawdopodobnie poprzez niezauważoną, niesioną nurtem rzeki butelkę ominęło ich jakieś nowe doświadczenie, może ciekawa przygoda. Janoszowa rzeka staje się w tym kontekście nośnikiem tajemnic, cytat, i symbolem utraconych szans, które być może już nigdy się nie powtórzą i przepadną bezpowrotnie. Ich droga w nieznane, mimo własnoręcznie wykonanego i postawionego drogowskazu, prowadzi prosto przed siebie brzegiem rzeki. Staje się symbolem rozłąki, podobnie jak w podzielonym Czarniawką Hindenburgu, choć nieznaczna szerokość wyznacza granicę podziału sfer bytowania misia i tygryska, podkreśla odległość rozstania obojga bohaterów. Rzeka rzuca wyzwanie pod adresem ich pomysłowości, wynajdowaniu i sposobu przezwyciężania rozłąki z domem. Gdy po długiej wyprawie miś i tygrysek rozpoznają z wysokości konarów drzewa własny dom jako wymarzoną Panamę, na ich drodze staje jeszcze jedna przeszkoda, rzeka, przez którą muszą się przeprawić, żeby osiągnąć wymarzony cel podróży. Tygrysek, którego przyjaciel potrafi zbudować tratwę, jest zachwycony wizją pokonania problemu i stwierdza, wtedy można się niczego nie bać. Ściągnęli tratwę na rzekę i przepłynęli nią na drugi brzeg. Choć tutaj też jeszcze zaznaczamy, że chociaż kobieta, obraz wody łączy się z tym, co kobiece, łagodne, bezpieczne i spokojne, to Janoszowa rzeka wzbudza u tygryska lęk i obawę o kaczkę, cytat, bo ona przecież nie potrafi pływać. Ta trwałość tej wspólnoty rzecznej pojawia się jeszcze w kilku utworach Janoscha. Tak jak mówiła profesor Chrobak, będziemy jeszcze poszerzać ten tekst, bo znalazłyśmy kolejne.
Przepraszam, ja się wtrącę. W kolejnym tomie cyklu Idziemy po skarb. Bohaterowie opuszczają swoją nadrzeczną dolinę i w trakcie swojej podróży trafiają nad morze, ale morze to już przynajmniej na tym etapie życia Janoscha jeszcze nie było oswojone i dlatego tu pojawia się takie charakterystyczne stwierdzenie, to Państwo mogliście przed chwilą zobaczyć, to już ten świat jest taki pusty, taki pusty i morze takie zimne i głębokie, tak? I tutaj widać ten być może taki przełom w życiu Janoscha, który być może to jest okres jeszcze z początku lat 80., kiedy on Czuję jakiś przypływ tęsknoty za tą rzeką i za Zabrzem.
Zresztą mówił jeszcze parę lat temu, że chciałby zresztą być pochowany w Zabrzu, chociaż obok płotu w zasadzie cmentarza. Ciekawym i nieznanym polskim czytelnikom książką jest Hallo Schiff Pyjama Hose, Witaj piżamowy statku, w której mała dziewczynka mieszkająca w Paryżu ze swoją ciocią Janiną ma taki miniaturowy stateczek. Pragnie, żeby ten stateczek był coraz większy. Mamy tutaj dwóch kloszardów, Pupule i Pomidorę, którzy przypominają do złudzenia fizjonomię Janoscha i ci paryscy kloszardzi, Pupule i Pomidorę, wiodą nad Sekwaną nieśpieszne życie, a w ich życiową maksymą jest motto: lepsze wino i brak trosk niż wino i troski. I pewnego dnia ten stateczek jej upada i trafia właśnie pod stopy śpiących bezdomnych i z każdym łykiem alkoholowego, czarodziejskiego trunku zabawka w oczach kloszardów zmienia się niespodziewanie w najprawdziwszy 12-metrowy statek ochrzczony właśnie mianem Pidżama Hose. I na ten statek bohaterowie zapraszają licznych gości z ciocią Janinką, dziewczynkę, która jako właścicielka największego statku w Paryżu zaczyna marzyć o podróżach, cytat, najpierw w dół Sekwany, potem przez Ocean Atlantycki, Indyjski, Morze Bałtyckie, Północne, Południowe, do Honolulu i Panamy. I most przy Sekwanie jest taką wyjątkową przestrzenią zapewniającą nie tylko schronienie, miejsce odpoczynku, cytat, największe mieszkanie świata kloszardów, lecz także jest miejscem przygody, takim współczesnym antydepresantem motywującym do życia, w którym spełniają się i rodzą marzenia dorosłych i dzieci. Nie wiem, czy zdążymy już opowiedzieć jeszcze o trzeciej książce Komm nach Iglau, Krokodil, chodź do Igławy, krokodylu, gdzie mamy despotycznego ojca i krokodylka, którego ojciec nie akceptuje, i ten syn, który przebywa najchętniej nie w nurtach rzeki, w której żyje ojciec, ale wyleguje się, sypiąc na siebie kwiatki, takie uwielbienie przyrody, zmusza ten despotyczny ojciec tego małego krokodylka do opuszczenia miejsca urodzenia i ta nietolerancja i ksenofobia ojca, tyrana powoduje, że ten krokodylek woli zamknąć się w ogrodzie zoologicznym i być obserwowany przez zaciekawionych turystów, niż siedzieć z ojcem w rzece. Niemiecka dziennikarka i wydawczyni Christine Knödler w artykule analizującym kwestię męskości wody wychodzi z założenia, iż woda czyni bohaterem, jest odzwierciedleniem krajobrazu duszy i wewnętrznych burz. Jej rozważania, iż woda, podobnie jak życie, jest ruchem, gwarantuje zmiany, jest nieobliczalna, odnoszą się właśnie do tego bohaterskiego krokodylka, który jest gotowy na wyzwania i zmiany w życiu. I już ominę jeszcze jeden przykład, bo tych przykładów mamy sporo. To jest jeszcze historia śmierci pastuszek, którą ja kończę, Heretyka z Familoka. Takie pogodzenie się ze śmiercią i przejście na drugą stronę pastuszka, który pilnował stada białych gęsi. Też pokazanie drugiego, skontrastowanie z tą idyliczną atmosferą, z której mieliśmy do tej pory do czynienia. I podsumowanie w paru zdaniach może przekażę pani profesor.
Swoje wystąpienie Ruch i bezruch. W zasadzie mam nadzieję, że to wybrzmiało, że w przypadku zarówno biografii, jak i twórczości możemy mówić o takim właśnie wymiarze akwatycznym. A sam Janosch stworzył coś w rodzaju swojej własnej wizji antropologicznej, której dominują te dwa mimo wszystko żywioły, czyli ziemia i woda. Z całą pewnością w utworach dla najmłodszych te dwa żywioły tworzą taką wspólnotę symboliczną. Podlegają one oczywiście takim typowym dla literatury dziecięcej zabiegom, przetworzeniom. Ale co ważne, to też wybrzmiało w ostatniej części wypowiedzi mojej koleżanki, to doświadczenie rzeki stanowi istotny komponent elementu przestrzeni, ale też no właśnie jest takim pretekstem do takiej literackiej retrospekcji, do powrotu do dzieciństwa, do tego czasu spędzonego nad Czarniawką, symbol życia, śmierci, ale też odrodzenia, regresu i przywiązania do Śląska i do Zabrza. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.